Wprowadzone przez rząd od 1 kwietnia obostrzenia nie zmieniają zasadniczo zasad tymczasowej obsługi interesantów i funkcjonowania Urzędu Miasta Częstochowy. Dalej większość spraw polecamy załatwiać drogą elektroniczną, telefoniczną, elektroniczną poprzez platformę ePUAP. Oczywiście można także skorzystać z komunikacji poprzez maile dostępne na stronach Urzędu Miasta. No i w takiej komunikacji bezpośredniej także poprzez maile poszczególnych pracowników Urzędu Miasta Częstochowy. W tych sytuacjach szczególnych jest możliwe złożenie dokumentów w punkcie kancelaryjnym, który jest od kilku dni czynny w budynku Urzędu Miasta przy ulicy Waszyngtona 5. On jest czynny między godziną 9 a 14. Natomiast tam nie trafiają wszystkie wnioski i dokumenty, które są składane w urzędzie. Na przykład wyłączamy z tej możliwości kwestie związane z rejestracją pojazdów, z wydaniem prawa jazdy, czy też złożeniem wniosku o dowód osobisty. Te sprawy można załatwiać drogą pocztową lub drogą elektroniczną poprzez platformę ePUAP i profil zaufany. Także ciągle umożliwiamy bezpośredni kontakt z interesantem w tych sytuacjach pilnych i szczególnych, wtedy kiedy dana osoba umówi się wcześniej z urzędnikiem bądź z naczelnikiem tego wydziału i w jednym z dwóch punktów informacyjnych, bądź to w budynku przy ulicy Śląskiej, bądź w budynku przy ulicy Waszyngtona w godzinach pracy urzędu poprzez taką szybę z pleksji może spotkać się z urzędnikiem i skonsultować przebieg swojej sprawy. Dotyczy to zwłaszcza tych już spraw wszczętych wcześniej, będących w toku, kiedy trzeba dostarczyć jeszcze na przykład jakieś dodatkowe dokumenty lub skonsultować kwestię załatwienia tej sprawy i trzeba to zrobić rzeczywiście wyjątkowo w takim kontakcie osobistym. Natomiast zdecydowana większość spraw rzeczywiście powinna być załatwiana drogą elektroniczną, drogą pocztową, drogą telefoniczną i ten kontakt polecamy. Jeżeli mamy wątpliwości, czy dana sprawa jest możliwa do na przykład złożenia w punkcie kancelaryjnym, lepiej wcześniej zadzwonić do danego wydziału, referatu lub nawet konkretnego pracownika i dowiedzieć się, w jakim trybie najlepiej tę sprawę w danym momencie załatwić, ponieważ sytuację mamy szczególną, musimy dbać o bezpieczeństwo mieszkanek i mieszkańców, no a także o to podstawowe bezpieczeństwo urzędników.